Zapraszamy do obejrzenia rozmowy Jarosława Machnickiego, dyrektora Wojewódzkiego Domu Kultury w Kielcach z Jerzym Osieckim, autorem książki Kieleckim gościńcem strzelców Józefa Piłsudskiego.
Panie Jerzy, skąd tytuł publikacji Kieleckim gościńcem strzelców Józefa Piłsudskiego?
W roku 1934 dosyć uroczyście obchodzono 20. rocznicę wyruszenia kadrówki. Wtedy ukazały się różne wydawnictwa okolicznościowe i wśród tych wydawnictw znalazłem taką piękną wypowiedź, artykuł Romana, pseudonim Wojnicz Horoszkiewicza, który właśnie użył tego określenia. Bardzo pięknie i bardzo ciepło napisał właśnie o tym gościńcu kieleckim, to znaczy miał na myśli ten odcinek od Krakowa do Kielc, od 6 do 12 sierpnia. Zresztą on przez cały czas pobytu kadrówki i formowania się pierwszego pułku piechoty w Kielcach, tutaj w Kielcach był, na znanej fotografii sztabu strzeleckiego w Kielcach, wykonanego na tle Pałacu Biskupiego, powszechnie znanej fotografii. Właśnie ten Horoszkiewicz, taki wysoki blondyn, występuje. Zresztą on bardzo pięknych słów użył w odniesieniu do tego czasu, także w momencie, kiedy opuszczał Kielce. Powiedział mianowicie, że napisał to, że takie chwile, jakie przeżył tutaj w Kielcach on oraz jego koledzy strzelcy, nie przeżyli nigdy i prawdopodobnie tak pięknych chwil już nigdy nie będzie im dane przeżyć. Stąd właśnie ten tytuł Kieleckim gościńcem strzelców Józefa Piłsudskiego.
Co w skrócie zawiera publikacja?
Publikacja jest poświęcona, w ogóle związana jest ze stuleciem, prawda, kadrówki. Od tego się w ogóle cały pomysł na książkę wywodzi. I poświęcona jest głównie pobytowi strzelców w Kielcach i formowaniu pierwszego pułku piechoty. Tutaj chodzi mi głównie, zresztą nie od dzisiaj i to już kilkakrotnie też na ten temat się wypowiadałem i pisałem, zresztą inni także. Chodziło o odkłamanie pewnego historycznego fałszu dotyczącego atmosfery, jaka po pierwsze towarzyszyła wejściu strzelców do Kielc, a właśnie to tyle zła tutaj narobił film Poręby Polonia Restituta.
Symbolicznie zamykanych okiennic.
Tymczasem okazuje się, że było inaczej, chociaż trudno jest się dziwić mieszkańcom, którzy po pierwszym wejściu strzelców do Kielc 12 sierpnia i po strasznej hekatombie, jaką przeżyli potem, okrucieństwie wręcz, z moskiewskiej dziczy. Kielce zapłaciły 100 tysięcy rubli w srebrze kontrybucji.
No, panie Jerzy, dołóżmy jeszcze 5000 łapówki dla generała.
Łapówki oczywiście, tak. Zresztą Kielcom groziło nieszczęście znacznie większe. Mianowicie generał Nowikow planował zbombardowanie Kielce ostrzałem artyleryjskim
No, ustawił artylerię na Szydłówku.
i spalenie miasta. Mówią, że to biskup Łosiński, który w książce nie występuje jako postać szczególnie pozytywna, ale właśnie dzięki tej swojej takiej no, endecko-prorosyjskiej postawie załatwił to, iż Kielce nie zostały doszczętnie wtedy zniszczone. Także kolejne wejścia do Kielc były być może już przy takiej bardziej biernej postawie mieszkańców, którzy się po prostu mieli zwyczajnie prawo bać. Od 22 sierpnia Piłsudski wraz z...
No ale pamiętajmy, że kolejne wejścia to jednak witanie tych, którzy z Kielc poszli do Legionów także.
Tak, oczywiście, tak.
Także też tu były te radości spotkania rodziny.
Tak, oczywiście. W związku z tym trzeba przypomnieć właśnie, że takie postaci jak Wincenty Solek, pseudonim Zadora, czy Włodzimierz Gierowski, pseudonim Andrzej Migas, którzy te chwile opisali, podobnie jak wielu innych strzelców, którzy przyszli. Poza tym musimy pamiętać także, że kilku wśród ułanów przecież, którzy najpierw wyruszyli z Krakowa do Jędrzejowa, w okolice Kocmyrzowa, Michałowic i potem Jędrzejowa. Oni, trzej z nich to byli ludzie, nasi ludzie z Kieleckiego w tym pierwszym patrolu konnym Beliny, tak.
Beliny. Panie Jerzy, jak doszło do realizacji tego projektu?
Książki.
Książki, tak.
Tak. Więc o tym, ja o książce tej myślałem już parę lat temu, gdy się zawiązywał komitet budowy pomnika Piłsudskiego w Kielcach, ponieważ i z Fundacją Posteris i z dyrektorem Machnickim byłem od lat wielu w kontakcie. Więc o tym już wtedy myślałem, natomiast takie konkrety zarysowały się, już nie pamiętam dokładnie, w październiku albo w listopadzie ubiegłego roku, kiedy już konkretnie rozmawialiśmy na temat książki.
Tak, męska, męska rozmowa i mówimy, realizujemy.
Tak to właśnie było. I od tego czasu właściwie ta książka nabierała coraz bardziej realnego kształtu.
Serdecznie dziękuję.
Dziękuję.